Cześć. A dzisiaj mam dla Was konstrukcję, która wydawałaby się taka prosta, zwyczajna i nic specjalnego. Tymczasem jest to no, unikatowa yy, wkładka firmy L O B, która przywędrowała do mnie od widza Grzegorza. Dzięki, Grzesiek. Po raz kolejny coś ciekawego mogę yy, z Twoją pomocą pokazać. Yy, na czym polega jej wyjątkowość? No, na tym, tutaj jest cały pies pogrzebany. Klucz, który jest dwa razy dłuższy, no, trochę bardziej niż dwa razy od zwykłego klucza, który to jeszcze przechodzi przez zabierak i tylko wtedy, jak go włożymy do końca, możemy tym zabierakiem kręcić. Nie da się tego klucza włożyć z drugiej strony. Ona jest ewidentnie dedykowana na to, żeby była wewnętrzna, a ta zewnętrzna. No, nie da się, to jest raczej oczywiste, czemu się nie da, ponieważ tutaj ten kształt, skoro ten klucz przechodzi na wylot, to one są teraz ze sobą tak grają. Teraz nie będą grały, nie ma siły, żebyśmy mogli tak to zorganizować i włożyć. Co ciekawe, żeby było, no co ciekawe, pokażę. Mam tutaj klucze zwykłe, to są zwykłe klucze, nie są mniejsze ani większe, taki standard kompletny. Euro, euro profile. No, mogę, mogę nawet, nawet pasują, ale niestety nie pogadają z tym zamkiem. Dobra. A, jeszcze tak dodam, że mam podobny zamek na klucz równie długi, również firmy L O B, ale z kolei jednostronny, mm, więc jakby sprawa oczywista, tak? Po prostu dwa razy dłuższa wkładka. I tyle. Nie mam czym tego pikować, gdyż wszystkie, no wszystkie, nie mam, nie mam takich długich pików, a te, które próbowałem zrobić, są po prostu za delikatne, żeby tam gadać realnie z pinami i korzystam z nich do innych celów je wykorzystuję. No ale okej. No, wkładkę mamy, wkładkę, wkładkę Loba mamy hmm, obczajoną. Co się stanie, jak spikujemy zamek z tej strony? To już stanie się to, że bębenek będzie się obracał, cylinder, a zabierak nie będzie. Próbujmy to pokazać. Hmm. Spróbujmy pokazać i jak zwykle. Jak zwykle, o, wszystko się tu mi zaraz zaklinuje. Hmm.
Chciałem rejka pokazać z tej strony, a z tamtej inaczej, ale coś ten rejk chyba. O, dobra, udało się już. Już myślałem, że będziemy tutaj siedzieć minutami, <laughs> może nie godzinami, ale przeszedł pewnie do spikowania pojedynczo, po, po, pojedynczym, po pojedynczych pinach. Rejki czasami wychodzą bardzo szybko, czasami parę minut się człowiek męczy. Mimo że pięć razy pod rząd udało się błyskawicznie, to potem są z tym problemy. Dobra, nie paplam. Zamek mamy spikowany, tak? Więc zwróćcie uwagę, teoretycznie bębenek powinien ten zabierak obracać, a niestety się nie obraca, tego nie robi. Nie robi tego dlatego, gdy jest, gdyż jest, on jest połączony tylko z tym cylindrem. Ten tutaj jest taki dodatkowy, jak wkładamy klucz, no to wszystko musi być ustawione, więc jak tutaj byłoby ok, byśmy mieli klucz taki, że tutaj te piny by się zgadzały z tej strony, a z tej nie, to teoretycznie ta wkładka byłaby rozbrojona, ta część, ale nie obrócilibyśmy klucza. Gdyby on był tak cieniutko wycięty, sprytnie i zostawiona byłaby tylko ta część, to by wszystko zadziałało. Tutaj by się przekręcił w ramach tego miejsca ten cieniutki drucik, a wkładka spikowana zostałaby z tej strony. Dobra, więc to mam wyjaśnione. Tu nie pomoże na wkładanie elementów próby naciskania tego, tego przekręcenia zabieraka. Zamkniemy sobie tą część, żeby pokazać kolejne doświadczenie i spróbujemy zrobić coś jakby taki, taki lekką próbę ataku od zewnętrznej strony na wewnętrzną część wkładki. Ja, jak mówiłem, nie posiadam na tyle długiego i sztywnego pika, żeby podjąć się realnej próby tutaj ataku na tę pinę. Ten, ten tutaj przechodzi i teoretycznie byłoby to możliwe. On jest po pierwsze troszkę za mało wygięty, a po drugie on się wygina. On tu już się wygina na całej tej długości, tu się odchyla i nie ma szans, żeby realnie podubać. Kiedyś kupię. Pewnie są też długie, długie wytrychy, albo zrobię z czegoś. Tymczasem skupmy się na napięciu tego, żeby dało się to zaatakować. Cienki drucik, który wyjęty jest z kółka, <laughs> z wyjęty, zrobiony jest z takiego kółka na klucze, spróbujemy zaaplikować z tej strony i napiąć zamek, czyli napniemy go od tej zewnętrznej, natomiast e, spróbujemy go pikować od tej niestety wewnętrznej, gdyż, gdyż żaden pik, który posiadam, nie nadaje się do tego typu ataku. Dobra, spróbujmy tego wsunąć.
No, coś tu nie chce grać. Dobra. Jest sunięty. Tutaj jest opór. Sobie to napnę palcem mym i spróbujemy z tej strony go spikować. Nie jest to zbyt wygodna pozycja, no ale nikt nie mówił, że będzie lekko, miło i przyjemnie. Więc tak jak miałoby to być realnie zupełnie zrobione, to pik powinien przechodzić przez całą wkładkę z tamtej strony i dostać się do tej i tutaj manipulować. Napinacz działa spoko, czuć, jest feedback, więc byłoby to potencjalnie możliwe. A skoro klucz przechodził tamtą stroną, tak, przez cały ten zabierak, to też napinacz się razem z, z, z wytrychem zmieściłby. Trochę to, trochę to niewygodne, no ale trochę to niewygodne, już tu wyślizgnął napinacz, no ale już mówiłem, nie ma tego złego. To jakaś praktyka w palcach, nietypowe podejście do tematu pikowania. Ja to trzymam tak napięte. Czwarty, piąty, trzeci. O, i, i mamy zamek spikowany. Zwróćcie uwagę, kręci się zabierak razem z moim napinaczem, więc spokojnie można by ten zamek teraz no, przekręcić i otworzyć. Nie będę go patroszył, no właśnie go zamknąłem, nie będę go patroszył, z uwagi na to, że szkoda mi tej konstrukcji. Nie chciałbym jej uszkodzić, musiałbym wyciąć, wyciąć tutaj te, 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 te takie pierścienie zaciskowe i, i, i ją, i boję się, że później to ja mógł tego tak ładnie nie poskładać. Zamek jest już leciwy i szkoda by nie było go zniszczyć, a tam nie ma żadnych pinów zabezpieczających, to jest, tego jestem pewny. Nie, że udało się to zrejkować z jednej strony, z drugiej dosyć prosto mm, spikować, dosyć czytelne te, przy skupieniu jakimś są te, te piny mm, wyczuwalne. I tyle. Taka dzisiaj ciekawostka. Dzięki wielkiej Grzegorzu za podesłanie. Zamek iście ciekawy. Jak będę miał e, kiedyś dłuższy pik, który będzie potrafił z tymi tam pinami głębiej gadać, to na pewno wrócimy do tematu, tak samo z tym oto zamkiem. To też jest L O B.
I cóż, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Dzisiaj bez patroszenia, ale konstrukcja, przyznajcie, arcy interesująca. Dajcie znać, ile osób w ogóle taki klucz widziało. Ja się spotkałem z tym parę lat temu, kompletnie na jakiejś aukcji internetowej przy okazji tej konstrukcji, a tą, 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 którą dostałem od Grzegorza, widzę pierwszy raz to od niego w paczce, tak zobaczyłem. Nie, nie wiedziałem, że są klucze, które przechodzą przez całą wkładkę, żeby otworzyć. Dobra, nie paplam dalej. Dzięki za oglądanie. Cześć.